Pytanie.
Ja mam pytanie do Mr. Honey.
Proszę bardzo. Mrs. Honey.
No bo ona przed chwilą powiedziała, że o niej jest w sumie mało informacji w internecie, więc ja sobie prześledziłem te informacje w internecie, które o niej są. I wynika z tego, że <clears throat> o niej zaczęło być głośno mniej więcej, jak pojawił się w sieci taki filmik z DJ-em Palasaidem na trybunach chyba z PGA czy coś takiego. Ludzie się wtedy zastanawiali, czy oni coś na tych trybunach robili, czy nie robili. Później pojawił się taki wyciek, że ona pracowała w agencji właśnie pod Berlinem, o czym przed chwilą mówiła, jako Kinga. Ona na początku nie przyznawała się do tego, że to było jej konto, tam straszyła ludzi sądem za pomówienia jakieś i tak dalej. Dopiero po roku czasu, czy tam po 2 latach, już nie pamiętam, przyznała się do tego, że to ona, ale strasznie tak jakby zminimalizowała tę sprawę. Powiedziała, że to były błędy młodości, że ona była niedojrzała, że żałuje tego, że nie zrobiłaby tego nigdy więcej. No i miesiąc później założyła sobie konto na OnlyFansie. I żyje tylko i wyłącznie teraz chyba tylko z tego, że pokazuje na tym OnlyFansie swój tyłek. Więc nie wiem, czy ona tak naprawdę żałuje.
Przepraszam, ja ci przerwę. Jaki miesiąc po tym?
No nie będziemy się kłócić, może czy to był miesiąc, czy to były 2 miesiące, czy jeszcze, ale mniej więcej tak to wyglądało, że ty powiedziałaś, że żałujesz tego, co się działo w Berlinie, to były błędy młodości i w tym samym czasie zarabiałaś na OnlyFansie, co jest chyba jednoznaczne z tym, ale nie o tym też chciałem do końca powiedzieć, bo na swoich relacjach właśnie na Instagramie ty twierdzisz, że jesteś niezależna, samodzielna, inwestujesz w mieszkania, nie wiem ile ty mieszkań posiadasz, ale tak mówiłaś ostatnio, że pieniądze inwestujesz w mieszkania, bo zarabiasz bardzo dużo pieniędzy.
Ale to parę lat jest, stary. Ale to parę lat jest. Ale przeszkadza ci to?
Faceci dla ciebie to są pijaki, ćpuny, lamusy, ty nie potrzebujesz nikogo, bo są gadżety erotyczne, z którymi się można zabawiać lepiej niż z facetem.
Ale go boli chyba troszkę.
Więc nie wiem, na jakiej podstawie ty opierasz te swoje słowa, bo moim zdaniem ty utrzymujesz się tylko i wyłącznie z facetów. Najpierw się utrzymywałaś z facetów w Berlinie, potem się utrzymywałaś z facetów na Twitchu, którzy ci wysyłali donaty. Teraz się utrzymujesz z facetów, którzy wysyłają ci pieniądze, czy tam kupują subskrypcję na swoim OnlyFansie. Więc nie wiem, czemu taki problem miałaś do facetów.
Ale ja nie mam ale słuchaj, a dasz mi powiedzieć?
Pominę już to, że wyjeżdżasz na jakieś wycieczki do Dubaju, do Stanów Zjednoczonych
Dasz mi powiedzieć? Ale ja nie mam problemu do facetów. Ja facetów uwielbiam. Ja uwielbiam i facetów, i kobiety. Po prostu chodzi o to, że ja...
i nazywasz ich frajerami, lamusami, ćpunami, pijakami i tak dalej.
Nie, ja nie powiedziałam, że wszyscy mężczyźni tacy są. Po prostu chodziło mi ogólnie o tą daną sytuację, bo to pytanie, które ktoś mi zadał, było skonstruowane tak głupio i tak bezczelnie, na zasadzie o, to jak nie masz chłopa, to z kim się pukasz?
No ale pamiętasz takie słowa, że użyłaś ich, tak?
No ja pukam się kurwa w głowę, jak ja czytam takie komentarze. O to mi po prostu chodziło. I że nie trzeba być z kimś w związku, żeby się z kimś pukać. Rozumiesz? Po prostu odpowiedziałam chamsko na chamsko zadane pytanie. I to było jakby, rozumiesz, w żartach też poniekąd, ale też wiem, jak wygląda teraz ten świat, te wszystkie skecze, te wszystkie jakieś imprezki i tak dalej, i tak dalej.
No.
W takim wieku jest bardzo ciężko znaleźć kogoś, kto nie imprezuje, kto nie pije i tak dalej. Jakby potrafisz chyba zrozumieć to, co teraz chcę powiedzieć, tak?
To tak troszkę zabrzmiało ta twoja wypowiedź, jakbyś, nie wiem, swoją znajomość właśnie z żonym, dzięki któremu się wybiłaś, jakby nie było na Twitchu, czy tam z Palasajdem, czy z innymi facetami, porównała ich właśnie do takich, w cudzysłowie, lamusów, bo takich słów użyłaś, że faceci to lamusy, że faceci piją, ćpają, biją kobiety, nie wiadomo jacy są.
Mhm.
Więc ja podniosłem wrażenie, że wypowiadasz się o swoich byłych partnerach. I to też tak
Nie, absolutnie.
troszkę tak zabrzmiało, że ty jesteś naprawdę mega niezależna, nie potrzebujesz żadnego faceta, a jak dla mnie 99% twojego życia, twoich dochodów to są faceci, no bo sorry, nie wiem, co ty innego robisz poza, no teraz masz jakieś walki, ale żyjesz tylko i wyłącznie z tego OnlyFansa chyba. Sama ostatnio mówiłaś, że potrafisz zarobić 100 tysięcy miesięcznie na OnlyFansie, więc mi się wydaje, że jednak trochę ci się odkleiło i nie do końca sobie zdajesz sprawę z tego, co mówisz.
A przeszkadza ci to?
Arku, jesteś jeszcze z nami?
Tak?
To zapytam cię, bo tak zdajesz się mieć bardzo dużo informacji i bardzo dużo poświęcać czasu i energii na to, żeby tutaj lustrować Ewę. Czy ty jesteś jednym z fanów, czy subskrybentów, czy to na Twitchu, czy na innej platformie?
Nie, Arek po prostu nie ma co z życiem robić. <laughs>
A mam bardzo dużo do roboty w życiu. Nie, to akurat przeglądałem Instagrama, to wszystko było na Instagramie.
Mhm.
Ona odpowiadała chyba na jakieś Q&A.
No tylko, że jakbyś, wiesz, śledził mnie od dłuższego czasu, to wiedziałbyś, jakie jest moje podejście i jakie mam poczucie humoru i tak dalej. No to ogólnie nie było skierowane w niczyją stronę, po prostu <clears throat> widzę, jak teraz mniej więcej wygląda świat i jaki wpływ mają, załóżmy, nie wiem, raperzy albo nie wiem, jacyś tam streamerzy, influencerzy na ludzi i że o, chodzenie do sketcha jest cool. Co ty robisz?
Sorry.
<laughs>
Przez przypadek <laughs> odpaliła chyba, wyłączyła miuta.
Paulina Hornik.
<laughs>
Sorry.
A widzę, jakie po prostu jest podejście, że imprezki są cool, że ćpanie jest cool, że to jest fajne i tak dalej, albo no ogólnie takie chamskie zachowanie do drugiej połówki. No i raczej o to mi chodziło, żeby troszeczkę dziewczyny podbudować na zasadzie takiej, że ej, słuchajcie dziewczyny, nie musicie być z gościem, który was źle traktuje albo źle się zachowuje. O to mi chodziło bardziej.
Okej, Arku, dziękujemy ci serdecznie za telefon. Czekamy na kolejne telefony od was.